Jak naprawić służbę zdrowia? W trzy minuty muszę o tym opowiedzieć, to jest prawie nierealne, spróbuję. Posłużę się przykładami. Zacznijmy od rynku pomarańczy i jabłek. Pomarańcze nie są pod kontrolą polskich służb, nie wiadomo jak są uprawiane, nie wiadomo jaką chemią są traktowane, przyjeżdżają do nas, kupujemy je. Polscy sadownicy, którzy są pod kontrolą służb, cierpią, ponieważ dopuszczone do rynku są pomarańcze. Co prawda w Unii Europejskiej jest niby umowa, że ktoś tam sprawdza, ktoś tam to certyfikuje, no ale nasze służby bezpośrednio kontroli nad pomarańczami nie mają. Co by było, gdyby zakazać pomarańczów dla dobra, pomarańczy dla dobra obywateli? No oczywiście jabłka by znacząco zdrożały i szybko nasi producenci zorientowali się w związku z tym, że jest duża przewaga popytu nad podażą. Nie muszą się aż tak starać, żeby te jabłuszka były piękne, kolorowe i smaczne. Więc spadłaby jakość, wzrosłaby cena. Drugi przykład, o którym trzeba pamiętać, to jest przykład Czechów i cen benzyny. Otóż Czesi nie mają, tak jak my, swojej narodowej kontroli nad rafineriami. W ogóle nie mają rafinerii, nawet nie mają swoich stacji narodowych. Benzina czeska została już dawno temu sprzedana Orlenowi, ale Czesi zrobili coś, czego w Polsce nie mamy i dlatego cierpimy na tym narodowym koncernie. Otóż Czesi dopuścili na swój rynek konkurencję między Orlenem, który przejął sieć benzyny czeskiej, a Molem, austriacko-węgierską korporacją paliwową i dzięki temu nie płacili wysokich cen. Jaki to ma związek z rynkiem medycznym i naszym pomysłem Polski Liberalnej Strajk Przedsiębiorców na reformę? Otóż związek jest następujący. Otóż, żeby poprawić cokolwiek w służbie zdrowia, nie ufajcie tym oszustom politykom, nic nie wymyślą, nic nie poprawią, ponieważ mamy zaburzoną równowagę między popytem a podażą. Lekarzy jest bardzo mało, pacjentów rośnie liczba. Trzeba więc zrównoważyć popyt i podaż, tak jak w przykładzie o Orlenie i tak jak w przykładzie o jabłkach. Po prostu trzeba dopuścić do polskiego rynku lekarzy niecertyfikowanych w Polsce. Lekarzy ze wschodu, z Ukrainy, z Białorusi, ale nawet z Indii czy z Pakistanu, jeśli tylko będą korzystać z tłumaczy. I to pacjent musi wybrać, czy chce czekać osiem miesięcy na ortopedę z N F Z-u, albo nawet prywatnie jest już coraz trudniej, czy chce skorzystać z leczenia u lekarza niecertyfikowanego w Polsce, a posiadającego doświadczenie kilkuletnie w pracy w szpitalach za granicą. I to jest jedno rozwiązanie. A drugie jest rozwiązanie też dotyczące cen właśnie z przykładu czeskiego cen benzyny. Otóż N F Z musi zacząć finansować część albo nawet wszystkie zabie-, zabiegi medyczne poza terenem Polski, na przykład w Czechach, na Słowacji, w Rumunii, Bułgarii, Litwie, Łotwie, ale także na Ukrainie, na Białorusi. Niech Polacy mają wybór. Nie możemy być uzależnieni od polskich medyków, bo w ten sposób nigdy nic się nie zmieni. Trzeba zrównoważyć popyt i podaż, trzeba wprowadzić konkurencję. Polska Liberalna Strajk Przedsiębiorców. Głosuj w następnych wyborach.